O, poszedł.
A wielo ten.
A, będzie zmiana.
O, patrz, jak fajnie. A nie, pizzę brali. <laughs> Nie żartujesz chyba. Ja pierniczę.
Ja? To my uchwaliliśmy specustawę drogową, która przyspieszyła budowę autostrad. To... No, no panie redak...
Ale pan jest jajca!
Panie...
A już myślałem, że nie!
Ja się śmiałem, się wypierdolił w tej rzeczy.
Poszedł, choler. O proszę, jeszcze stanął. Skubaniec. Ale idzie. Ciekawe, czy wyhamuje, czekaj. Wyhamował.
D H L.
Ale kurwa, on to wiezie pod plandeką.
D H L przewozi, przewozi wszystko D H L, kurwa.
no naprawdę,
D H L.
Pod plandeką.
D H L jest mistrzem. D H L. Proszę bardzo.
Dzisiaj w Warszawie odbył się Kongres Młodych Ruchu Palikota. To takie zebranie, które miało...
Urlopowe pytanie. Do którego kraju najchętniej wybrałbyś się na zimowy urlop?
Austria.
Zimowy urlop Austria. Dobrze, mamy Anię. Gdzie jeszcze?
Może Wiedeń.
No to Wiedeń byłby nie w Austrii?
A dla kogo będzie pani głosowała?
No na pewno nie na Kaczora. Nie ma bata. Ja na Face bym go nie zaprosiła. Jemu tylko Hoffman statusy lajkuje. Chodzi z kotem na smyczy, jak jest melanż i popały dzwoni. Jak ja mogę porównywać Jarka z Tuskiem? To tak jakbym porównywała Tediego z Ostrym.
Bo nie myślisz, że samochód okradamy. Ale dawaj teraz.
Co ty robisz?
No bo za to.
No, taki wykonał sobie skarb.
Chłopie.
Widziałem.
Dobrze, słuchaj.
Nie, nie widziałem się.
Tak?
Jeżeli będzie jakieś zgłoszenie telefoniczne, jeżeli tutaj będę musiał przyjechać jeszcze raz w związku z tym, że ty się bujasz na drzewie czy coś w tym rodzaju, mhm. będziesz miał problem wtedy.
Dlaczego pan się pudruje, taki ładny mężczyzna i się zapudrował?
To telewizja tak wym tego wymaga.
A.
To jest przykład y, wiejskiego tuningu albo naprawy po domowemu. Opel Corsa. <laughs> Uwaga. No, no, no. <laughs> A co tu mamy? Dzwonek? <laughs> Naciskam.
O kurwa, nie wierzę. Uwaga, naciskam.
A w którym roku Unia powstała?
Y, tysiąc dziewięćset setny. <laughs> No.
Związek poligamiczny, czyli miałbyś cztery baby. Chciałbyś?
Nie.
Ha! Gej!
No po co mnie cztery? Jak ja jednej nie, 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 nie nadążam obrabiać.
Ale jakbyś miał cztery, to byś obrabiał cztery.
Co niby można, a w praktyce nie można zjeść?
Pies.
No wiesz co? Pies.
Jakby pokazywały to, ale no ale to...
Nie pozwalają ci kibice.
<laughs> tak, no tak, Tak.
Paweł stoi, łowi ryby, a ja szukam tajemniczego zwierzęcia, które wydaje bardzo dziwne dźwięki. Teraz spróbujmy uciszyć. O! Czy? Nie, to był huk, to inne zwierzę, ale to zwierzę wydaje taki dziwny dźwięk, taki nietypowy.
O szczegółach śledztwa mówiła rzecznik prokuratury okręgowej w Radomiu Małgorzata Chrząszcz. Chrabąszcz, przepraszam.
Pari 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 pari.